Nie ma się naprawdę czego bać. Rzeczywiście, jeżeli chodzi o wodociąg działający w Myślenicach, został przepięty z jednego ujęcia w inne. To poprzednie ujęcie zostało zamulone i tam dopiero jest zanieczyszczona mętna woda. Ujęcie zostało zmienione, teraz woda pochodzi z wodociągów krakowskich, które mają wyjątkowo dobrej, wysokiej jakości wodę. Wiem, mieszkańcy skarżą się na to, że ta woda jest mętna. Rzeczywiście tak. Mówiąc w skrócie, woda popłynęła w drugą stronę niż zwykle to czyniła i stąd to chwilowe zmętnienie. Przepłukanie wodociągu powinno skutkować tym, że woda będzie już czysta krystalicznie. Ja chcę podkreślić jedną rzecz. Wyniki badań wskazują na to, że nie ma żadnych zanieczyszczeń mikrobiologicznych i ta woda nadaje się do picia, do spożywania.